Cześć Wam, witam Was w sobotę. Ja, kochani, zdrowieję, dochodzę do siebie. Tutaj mamy hoję z nasionka. Już ładnie dostaję tych listków. Takie nawet spore są te listki. A tu nasza 2 miesiące i 4 dni nasza rostrata. Już fajny kolorek dostaje, taki srebrny. Ma po 4 listki, także rośnie. A co na ogrodzie? Idziemy zobaczyć. A tak wygląda moje okno w salonie. Na dworze świeci słoneczko. Idziemy zobaczyć, co nam się rozwinęło przez te 9 dni. Bo 9 dni nie mogłam wyjść na dwór. Idziemy. <laughs> Pięknie kwitnie nam wilczomlecz. Błękitny. Tutaj pod nim mamy pachnące hiacynty. Tu jeszcze nie ściągam, jeszcze ma przymrozić. Także wilczomlecz leciutko nakryjemy na przymrozek. Tam mamy ten wilczomlecz, a nieopodal niego kwitnie nam miłek wiosenny. Bardzo ładna bylinka. Jego kwiaty kierują się ku słońcu. Jeżeli słońce jest w tamtą stronę, jego kwiaty również się kierują w tamtą stronę i po prostu idą za słoneczkiem. Tu szykują nam się tulipaniki. Jakiś bombowiec leci. Tutaj mamy kolejne hiacynty. One mają może już 6 lat. Są drobne, rozmnażają się na boki z cebulek. Ładnie kwitną, nie są grubymi kwiatami. Tutaj widać częściowo nam przymarzły. One nie lubią przymrozków, takie kwiaty. Jeżeli przyjdzie -3, już nam zmarzną. U nas zapowiadają dzisiaj 1, a na jutro minusy. A więc będzie trzeba coś wymyśleć, jakąś nawet włókninę na górę narzucić. Rozkwit nam się niebieska, rozkwitła nam się niebieska prymulka. Tu mamy białe sasanki. Je uzyskałam z nasion, bo sasanki zjadły mi pędraki. Tu mamy kolejną prymulkę i kolejne hiacynty nam się szykują. <clears throat> Tutaj też pachnidełka. Tutaj kolejna sasanka nam się szykuje. A tu widzę, wysiał nam się śniedek zwisły. Już ma pączki. Ma duże białe kwiaty i takie listki jak szczypiorki.
Kwitną nam już pierwiosnki ząbkowane. Tu mamy odmianę białą. Tam jest różowa. On bardzo ładnie się wysiewa. Tu jest również odmiana różowa i odmiana biała. Widzę, pojawiła nam się sangwinaria. Już do niej podejdziemy. Nie ma gdzie stanąć. To jest sangwinaria kanadyjska. Jej kwiatki takie opatulone są przez listki. A lubi takie miejsce. No, u mnie rośnie pod jałowcem. Jałowiec cięty w kulki robi jej taki półcień. I również się wysiewa, bo mamy tutaj sieweczkę. Tam będzie epimedium koloru pomarańczowego. Trochę kwiatów nam się rozwinęło. Tutaj kolejne różowe hiacynty, pierwiosnek. No i pokazała nam się miodunka niebieska. Ona ma takie ładne niebieskie, delikatne kwiaty. Również pięknie się wysiewa. Wrzosy. Wrzosów jeszcze nie tniemy, czekamy. Tu nam co podrósł, ale jeszcze pączków nie widać. To jest zawilec kolor żółty, ale jeszcze nie widać. O, już widać zalążki pączków, niedługo nam zakwitnie. To jest odmiana o pełnych kwiatach. Co nam tu wychodzi? To jest czosnek karatowski. Jakoś tak. Karatowski. Podpiszę Wam na dole. A tu są jego siewki. Gdy jego kwiat przekwitnie, trzymamy go do samego końca i przekwitnięty właśnie ten kwiatostan z nasiennikami kładziemy i czekamy aż do wiosny i się ładnie nam wysieje. Robi nam się kolorowo. Jest godzina prawie 17, więc sasaneczki zamykają już kwiaty. Bardzo mocno wiało ostatnio. To wierzba pozrzucała nam gałęzie. Zobaczcie, jak się rabatka od ostatniego pokazywania zmieniła.
Potwierały nam się zawilce. Tam widać te kolorowe kępki, to są hiacynty. Tutaj kolejny nam się pokazał kolor. Taki bardzo ciemnożółty w środku. Te już pokazywałam w poprzednim filmie, kwitną nadal. Tutaj kolejne epimedium koloru czerwonego nam się wybudza. A tutaj te duże, nie mam gdzie stanąć, zobaczcie, wszędzie mam siewki. A tutaj nam się wybudza takie duże, grube, mięsiste liście, to jest cebulica hiszpańska. Tam mamy kolejne pierwiosnki. Także troszeczkę nam się zmieniło. Tutaj były same krokusy. Teraz kwitną nam żonkile. To jest odmiana taka pełna. Tamte drobne niebieskie kwiatuszki to jest cebulica. Tu ją zobaczymy z bliska, również nam się bardzo ładnie powysiewała. To jest cebulica. I tutaj mamy już nasienniki ranników. Jeszcze nie są dojrzałe. Jeżeli dojrzeją, one nam się zaczną otwierać i wtedy możemy je sobie wysiać. Tutaj zobaczcie, mamy krokusiki. Krokusy zaczną zanikać, a pojawia nam się pierwiosnek gruziński. Wykorzystujemy na maksa. A tutaj zobaczcie nowe poletko krokusów z tamtego roku. Także będzie dużo zabierania cebul. Tam wybudza nam się pierwiosnek zarzyczkowaty. Idziemy szukać, co tam nam jeszcze ładnie zakwitło. Tu mamy kolejne pierwiosnki, jak również hiacynty. Tu jest jakaś odmiana żółta, pełna powinna być, ale w sklepie jak kupujemy, albo on przetrwa, albo nie. Teraz bardzo fajnie, ładne odmiany nam prezentują różne markety. No, złap mi ostrość. Możecie je kupować, hartować i wsadzać do gruntu. Część ziemi z tej doniczki trzeba otrzepać, bo tam jest sam torf, który trzyma wilgotność i roślina zimą nam gnije. A więc niech sobie teraz trochę pocieszy ta prymulka marketowa, a później oczyszczamy. Ona nam zmarnieje, ale pięknie nam odbije.
Powykładały nam się hiacynty. Piękne są i pięknie pachną. Tutaj czekamy na moją piwonię drzewiastą. Też muszę ją jakoś zabezpieczyć na ten przymrozek. Dobrze, że jak chorowałam, nie było mocnych przymrozków, bo nie miałam jak wyjść, a tłumaczyć rodzinie, co mają zrobić, jakiego kwiatka przytulić, to raczej by mi nie wyszło. Kolejna rabatka, tu mamy szachownicę kostkowaną. Jeszcze się nie otworzyła, zobaczcie, 9 dni czekała na mnie. Było chłodno, to się nie otwierały. Tu wychodzi nam taki koperek. Auto nam hałasuje. Taki koperek nam wychodzi. To są serduszka wspaniałe. Już nawet widać zalążki kwiatów. Tu między nimi po całym ogrodzie się nam wysiewa cebulica. Tutaj piwonie już nam ładnie wyszły. Tutaj mamy drobną białą ułutkę. Wszystkie rośliny, które teraz pokazuję, to oczywiście zimują w polskich warunkach, bez nakrywania. Gdzie to słoneczko? Chłodno się zrobiło, słońca nie ma, to się zrobiło chłodno. Kolejna prymulcia. Tu mamy kolejną odmianę miodunki o kolorach kwiatów białych. Tutaj wybudza nam się żabia lilia, inaczej trójsklepka. Też pięknie w polskich warunkach zimuje, bez nakrywania. Bardzo ładnie się rozrosła. Tu jest kamyczek. Pewnie pod kamyczkiem wychodzi. Nie, nie wychodzi, ale przesuniemy, niech się ładnie rozrasta. Tu mamy kolejną ułutkę. Paseczki. Biało-niebieski kwiat w paseczki. Nie wiem, jak wy widzicie na ekranie, bo ja na ekranie mojego telefonu widzę różowo-białe, ale może jak wgram filmik, to nam się ładnie ukaże kolor rzeczywisty. Tu mamy kolejną miodunkę. No i zaczyna nam się wybudzać o pięknych liściach. To jest brunera. Ona kwiaty ma bardzo drobne. Jak nie zapominajka niebieskie. Brunner jest też dużo odmian. Tu jest akurat odmiana o listkach srebrnych z takim nalotem. Też pokazywałam ostatnio moją kokorycz, jak się wybudzała. Zobaczcie, jak ładnie podrosła. Jest bardzo ładna, duża, wysoka się zrobiła. Tutaj jeszcze to jest roślina mateczna, a to wszystko wkoło to są dzieciaczki.
Tutaj wybudzą nam się rośliny cieniolubne, języczki. No i które dają sobie radę. Tam w kącie mamy rodgestię. Zaczyna śnieg padać. Kwiecień, plecień, bo przeplata. Tutaj puszkinia nam pięknie też podrosła. Kaszka nam pada z nieba. Puszkinia też już ładnie nam podrosła, zrobiła się wysoka. I arum plamiste. Kolejna odmiana, pełna. Pięknie zapączkowały w tym roku. To on jest z takim odcieniem zieleni, nawet pączki widać właśnie, że są zielone. I tu chciałam Wam coś pokazać. Tutaj floksy mi wyszły na kostkę. Tu mamy sasankę. Jest bardzo dużo takich kwiatów, gdzie obok leżą pączki. Sprawcą tego bałaganu są ptaki. One po prostu zabierają do gniazda, nie wiem, może swoim partnerkom prawdopodobnie, kwiaty i układają przy powstającym gniazdku. Nieraz widziałam, jak siedzi ptak i szarpie mi kwiaty, a niech se na łąkę idzie poszukać, a nie moje kwiaty zrywa. Zaczynają również pączkować już nam pigwowce. To jest odmiana z kolorem kwiatu białego. I tutaj mamy kolor różowy, czerwony. To jest czerwony, takie drobne kwiaty. A tu mamy odmianę różową o bardzo dużych kwiatach, ale owoce ma takie same jak pozostałe. Nie wiem, słyszycie szpaki? Się kłócą już o chałupę, gdzie który gdzie pozakłada. Co jeszcze? Idziemy szukać. Tutaj mamy szafirki koloru różowego i pierwsze kwiaty epimedium. Jest taki bardzo delikatny żółty kolorek. Pośpieszyło się. Dosyć szybko nam zakwitło. Tutaj krecik nam urzęduje. Coś mi się wynieść ten krecik nie chce. Tu jeszcze roślinki śpią, bo tutaj mamy hosty. One jeszcze odpoczywają.
Widzę, kolejne nam się rozwinęły. Piękne mają te kwiaty, różne odcienie, różne wielkości płatków. Tam hosty już zaczynają pomalutku, pomalutku nam się wybudzać, już kiełki nam się pokazują. Tu ten zwykły śniedek, który mnoży się też jak króliczek. Powykładały nam się od deszczu. Tutaj widzę ta sama odmiana co przed chwilą. Tutaj też część dopiero nam się zaczyna wybudzać. Dobra, na dzisiaj chyba starczy. Jeszcze pokażę Wam gunerkę. Koni bałagan dzisiaj ją odkryłam. Już zaczyna nam się fajnie wybudzać. Te wiatry, co były, strasznie szarpały tu wszystko, ją odkryły. Także mokła sobie. Ale potwór się budzi. Mister Żuko. Cześć, Mister Żuko. Gunerka też jest domem dla wielu zwierząt. Szczególnie uwielbiają ją nornice zimą. Dziękuję za obejrzenie. Ja uciekam do domu. Jeszcze widać, widzicie plamy na moich rękach. Najważniejsze, że nie mam żadnych dolegliwości po ospie. I wracamy do żywych. Cześć Wam. Pa.